Halo, halo ludzie, hipisi, hipsterzy i kosmici, mówi do was KNUR Konesur i dzisiaj będzie, jak może możecie się już domyślić po kolorze mojej dzisiejszej koszulki, bluzy, long sleeve, jakkolwiek, no long sleeve, po kolorze mojego dzisiejszego ubrania, co dzisiaj będzie pite, co dzisiaj będzie omawiane, co dzisiaj będzie próbowane i będzie to, no teraz mi wyostrz tylko, będzie to Kilchoman Machir Bay. Kilchoman, dla ludzi, którzy znają się na, y, znają się na nazwach whisky i znają się trochę na mapie, już podpowiada, skąd jest destylarnią. Nawet jeżeli nie kojarzycie nazwy, to możecie kojarzyć kształt tej wyspy, która jest tutaj wspomniana. Także mamy kolejnego dymnego potwora z Islay. Kolejnego dymnego potwora, który dołącza do takiego, do takiego zacnego grona, powiedzmy, jak lagavulin, jak ardbeg, jak laphroaig, jak bowmore i jak Caol Ila. Ponieważ nie jak bunnahabhain, ponieważ bunnahabhain jest jedyną z tych destylarni, które no specjalnie, specjalnie whisky dymnych nie robią, oprócz whisky Toiteach i Toiteach A K, em, które są specjalnymi releasami właśnie, właśnie dymnymi. A i prawie bym zapomniał jeszcze przy okazji e, do takiego grona jak e, bruichladdich, które pod marką bruichladdich, czyli tą żółtą, którą tutaj widzicie, nie produkuje whisky dymnych, ale już pod marką Port Charlotte, która tutaj jest, e, bruichladdich produkuje też i właśnie e, też właśnie dymne torfowe potwory. Oczywiście jest też, jest też osobno, jest też osobno seria, która nazywa się Octomore, ale Octomore to jest już zupełnie inna bajka, powiedzmy. Także, dlaczego Kilchoman dołącza do tego zacnego grona, a nie jest, jest już w tym zacnym gronie? Ponieważ Kilchoman jest destylarnią, która istnieje od bardzo niedawna. Um, po, od założenia poprzedniej destylarni na Islay do założenia Kilchomana minęło sto dwadzieścia cztery lata. Kwestia jest taka, że w tym momencie, po prawie kolejnych czternastu, po prawie kolejnych piętnastu latach, po czternastu latach została otwarta kolejna destylarnia na Islay, o czym już troszeczkę, troszeczkę wspominałem przy okazji odcinka na temat Islay Storm. Na tej właśnie niesamowitej, niesamowitej fali popularności whisky z Islay i klimatu, tak jakby whisky z Islay i tego, z Islay i tego terroiru whisky z Islay, tej, tej zatrważającej dymności, tego, tego potężnego morskiego charakteru, tej medyczności, tych alg, tego dymu, tej soli morskiej i tak dalej, i tak dalej, zaczynają rosnąć na pęczki nowe destylarnie na Islay. Początek tej fali właśnie, tak jakby tą falę zapoczątkowała właśnie destylarnia Kilchoman, otwarta w dwa tysiące piątym roku. Natomiast kilka tygodni temu otworzyła się na Islay destylarnia ardnahoe, em, która już teraz w kwietniu zabutelkowała, znaczy zabeczkowała swój pierwszy spirytus, także mamy nową destylarnię em, na Islay. Jeżeli kojarzy wam się takie nazwisko jak Hunter Laing, to Hunter Laing jest właśnie odpowiedzialny za destylarnię ardnahoe, która w tym momencie znajduje się pomiędzy Bunnahabhain i Caol Ilą, także em, rośnie nam coś troszeczkę na kopię em, tego, co się dzieje z destylarniami e, whisky dymnych na południu Islay, ponieważ mamy em, Lagavulina, Ardbega i Laphroaiga, chociaż w innej kolejności prawdopodobnie, ale na jednej ulicy na przestrzeni kilku kilometrów. A niedługo prawdopodobnie będziemy też mieli i Port Ellen, em, które będzie w miejscowości, z której ta ulica, na której jest Laphroaig, Lagavulin i Ardbeg, z której, te, z której ta ulica wychodzi właśnie. Więc oprócz tego, że będzie, e, że będzie Port Ellen Maltings, to też i Diageo kombinuje, jak postawić tam, e, czy też jak odbudować e, już nieistniejącą, zamkniętą destylarnię Port Ellen właśnie. A oprócz tego przy okazji jest jeszcze firma, która nazywa się Elixir Distillers, która też bardzo mocno pracuje nad otwarciem własnej destylarni, która w sumie nie wiem, w której części wyspy będzie, ale, ale nad tym dosyć mocno pracują. Wspomniany przed chwilą Hunter Laing, który jest odpowiedzialny za destylarnię ardnahoe, był też prawie odpowiedzialny za destylarnię Gartbreck, em, która była, miała być na zachodnim wybrzeżu Islay. Niestety tam się nie dogadali do końca, em, wydaje mi się, właściciele tej farmy, z której, z której miał być brany jęczmień, z, z Hunterem i koniec końców ten projekt został chyba zarzucony. Tam były jakieś problemy, żeby dostać pozwolenie od, od władz wyspy, żeby tą destylarnię otworzyć. Tam dużo różnych przejść było przez ostatnie parę lat i koniec końców została otwarta destylarnia ardnahoe. Um, więc wracając do, e, wracając do tematu dzisiejsz-, dzisiejszego odcinka, czyli destylarni Kilchoman. Destylarnia Kilchoman znajduje się na zachodnim wybrzeżu Islay i jest to wyjątkowa destylarnia, jeżeli chodzi o Islay, ponieważ jak spojrzymy sobie na, na rozłożenie tych destylarni starszych, powiedzmy, które istnieją, to wszystkie one są gdzieś tam nad morzem, znaczy są tuż przy samym brzegu, ponieważ w taki sposób kiedyś odbywał się transport produktów, produktów na wyspę i do destylarni i produktów z tych destylarni w kierunku, w kierunku mainlandu, tak jakby szkockiego. W tym momencie, powiedzmy, ta droga, ta droga morska już nie jest tak niesamowicie ważna, więc, więc destylarnia Kilchoman jest postawiona kilkaset metrów od wybrzeża. Natomiast ciągle jest tam trochę klifów i jest tam ciągle całkiem fajna plaża, która jest kilkaset metrów właśnie od destylarni i jest to właśnie plaża, która nazywa się Zatoką Machir i od tejże nazwy właśnie dzisiejszy gość, dzisiejsza, dzisiejsza gwiazda odcinka bierze, bierze swoją nazwę. Kilchoman jest tak jakby pierwszym takim, nie tyle to jest, nie tyle to jest pierwszy official bottling z Kilchomana, tylko to jest pierwszy taki produkt, który jest na stałe na półkach. Ponieważ Kilchoman em, wydawał trochę różnych whisky przez te parę lat, zanim udało im się em, wydać whisky z podaną deklaracją wieku. E, I były to jakieś takie rzeczy, gdzie wydawali na przykład jedną beczkę whisky, gdzie wydawali jakieś rzeczy w bardzo, bardzo to limitowanych, limitowanych edycjach. Natomiast Machir Bay jest w końcu taką edycją, która jest na stałe na półkach na półkach sklepowych. Tutaj trzeba wspomnieć o takim człowieku, który nazywa się Anthony Wills. I Anthony Wills jest, tak jakby destylarnia Kilchoman jest dzieckiem, dzieckiem Anthony'ego Willsa. I Anthony Wills chciał w swoich planach, powiedzmy, miał takie marzenie, żeby zrobić najmniejszą i najbardziej tradycyjną destylarnię w ogóle w Szkocji, a jeżeli nie da się zrobić najmniejszej i najbardziej tradycyjnej destylarni w Szkocji, to zrobi najmniejszą i najbardziej tradycyjną destylarnię na Islay. Um, założenie było takie, żeby tak samo jak Springbank robić absolutnie wszystko, co się da e, w domu, czyli, czyli w samej destylarni. Od, od ściągania jęczmienia z bardzo, e, z bardzo pobliskiej farmy, w sumie na dobrą sprawę z farmy, przy której jest sama destylarnia, czyli z farmy Rockside. Um, Jest nawet do tego stopnia daleko idąc od, od zdobywania tego jęczmienia przez robienie własnego słodu, przez destylowanie samemu tej whisky, przez leżakowanie jej w magazynach, które są przy destylarni i przez butelkowanie, czy pobutelkowanie um, tej whisky przez samą destylarnię, ponieważ jak wiemy, wiele różnych, wiele różnych destylarni ma jęczmień z różnych miejsc w Szkocji, potrafi, potrafi swoją whisky leżakować w bardzo różnych miejscach, tak jak na przykład było z destylarniami Tobermory, która, która leżakowała przez długi czas whisky w bunnahabhain. Tak samo jest z Lagavulinem, który potrafi whisky leżakować też na mainlandzie szkockim. No i potem jest też tak, bywało tak samo z, z różnymi destylarniami, gdzie po prostu potem whisky była przelewana z beczek do takiego, takiej ogromnej cysterny i dopiero ta cysterna gdzieś tam do Glasgow czy do Edynburga wiozła tą whisky, żeby ją zabutelkować. Tutaj natomiast założenie było takie, żeby absolutnie wszystko robić, um, robić na miejscu i absolutnie wszystko robić tak bardzo przejrzyście i transparentnie, jak się da. Do tego stopnia, że tak samo jak i Bruichladdich, które też jest um, destylarnią, która chwali się tym, że jest taką bardzo kraftową destylarnią, taką bardzo otwartą, taką bardzo oddaną ludziom z Islay, um, że właśnie farma Rockside, która, która um, jest supplierem jęczmienia dla Kilchomanu, dla Kilchomana, um, podaje nawet jakiego, jakie odmiany botaniczne jęczmienia, jęczmienia tam dostarczają. Jest to odmiana Optic um, i odmiana Chalice. Założenie było takie, żeby słodować też sto procent jęczmienia, który jest pozyskiwany przez destylarnię Kilchoman i sto procent jęczmienia miało być pozyskiwane z Islay, żeby sto procent tego jęczmienia było, było słodowane w destylarni. I faktycznie te pierwsze wypusty, te pierwsze wypusty, takie najstarsze, kombinowane z tych pojedynczych beczek, faktycznie w taki sposób funkcjonowały. Natomiast na fali tej ogromnej popularności whisky z Islay okazuje się, że Kilchoman, mimo że jest faktycznie malutką destylarnią, porównując do Laphroaiga, Lagavulina i innych takich no bardzo mocno już um, ugruntowanych marek na rynku, um, Kilchoman ma tylko jeden alembik do destylacji alkoholi niskoprocentowych, jeden alembik do destylacji alkoholi e, wysokoprocentowych. Są to bardzo małe alembiki, ponieważ um, ten pierwszy ma trzy tysiące litrów, a ten drugi, drugi ma tylko dwa tysiące litrów i w ogóle destylarnia jest w stanie produkować raptem sto dziesięć tysięcy litrów alkoholu rocznie, a nie po dwa czy trzy miliony, czy tak jak, tak jak Laphroaig i Lagavulin, czy nawet po pięć sześć milionów, tak jak Caol Ila. Um, to okazuje się, że zapotrzebowanie na whisky z Islay jest tak ogromne, Że no niestety, ale ten, to wielkie marzenie Anthony'ego Willsa nie mogło się ziścić w stu procentach. E, więc część z tego jęczmienia i część z tego słodu, który, który jest używany do produkcji whisky z Kilchomana, jest też i z Port Ellen, i z Port Ellen Maltings właśnie dostarczana przez, czy też przez koncern Diageo, czy też przez koncern, czy też w jakiś, w jakiś tam inny sposób, ale, ale niestety sto procent jęczmienia nie, no, ale niestety nie jest to tak, że sto procent jęczmienia Kilchoman ma właśnie z tej farmy i właśnie, i właśnie to oni sami sobie, sobie ten jęczmień robią. Plus jest natomiast taki, że jest tutaj dosyć jasno wspomniane, że jest to whisky, która nie jest filtrowana na zimno i nie ma dodanych barwników, co jest na pewno, na pewno bardzo dobrym, bardzo dobrym wskaźnikiem. Minus jest taki, znaczy z jednej strony plus oczywiście, ponieważ whisky jest butelkowana przy czterdziestu sześciu procentach, co jest dla nas, dla konsumentów jak najbardziej plusem, ale plany Anthony'ego Willsa były takie, żeby butelkować wszystkie whisky z Kilchomana przy pięćdziesięciu procentach i wzwyż. Niestety to się oczywiście nie udaje, ponieważ trzeba produkt sprzedawać i wymóg rynku jest na tyle duży, że trzeba było część z produktów pozbijać do czterdziestu sześciu procent, co jest straszną rzeczą, no zbijamy do czterdziestu sześciu procent naszą whisky. Coś okropnego po prostu. Um, Coś okropnego, natomiast w marze-, w, jeżeli chodzi o marzenia, marzenia idealisty, jakim był Anthony Wills. Natomiast dla nas jak najbardziej, jak najbardziej tutaj wszystko się zgadza. Nie mamy, nie mamy filtracji na zimno, nie mamy barwników, mamy czterdzieści sześć procent, wszystko jest w porządku. Um, Machir Bay, tak jak mówiłem, jest zatoką, która jest tuż obok destylarni, z bardzo fajną, szeroką plażą, teoretycznie chyba największą plażą w ogóle, która, która istnieje na Islay. Jest to whisky, która jest w sprzedaży Kilchomana od dwa tysiące dwunastego roku, także powiedzmy, że jest to siedmio-sześcioletnia prawdopodobnie whisky, może troszeczkę starsza, może troszeczkę młodsza dzisiaj, żeby utrzymać konkretny um, profil smakowy. Mamy też podane to, y, y, że jaki jest, jaki jest wpływ beczki na, y, na, tole, na, to leża, na, na, na tą whisky, którą tutaj dostajemy, i mamy napisane, że jest to jednak w większości bourbon, ale też i, też i w pewnej części jest, są to beczki um, po Oloroso Sherry. Um, Z tego co wiem, to jest to około osiemdziesiąt procent faktycznie bourbona, około dwadzieścia procent sherry i ten bourbon, którym jest leżakowana whisky z Kilchoman, to jest, to są beczki po bourbonie Buffalo Trace, który jest bardzo zresztą cenionym i lubianym, i lubianym bourbonem na świecie. To w ogóle trochę trudno może być to zauważyć, ale nawet na tym kartoniku do tej, do tej małpki pięćdziesięciomililitrowej widać, że część z tego, co jest tutaj, jest, jest wydrukowane na złoto, natomiast część jest wydrukowane na lekko żółto, także ten alembik, który ma przypominać ta litera H w słowie Kilchoman, jest na złoto, na złoto jest Islay Single Malt Scotch Whisky, na złoto jest też Unchill Filtered in Natural Color, na złoto są te podpisy na dole, że jest to unikatowo Islowa whisky i że jest to Kilchoman i sama, sama wyspa, sama wyspa jest też na złoto. Co ciekawe, nie jest, Nie jest tutaj podane dokładnie nazwa żadnej miejscowości i tak dalej, natomiast jest, na, jest przy wyspie podane, że jest to Machir Bay i jest tutaj poda-, są tutaj podane jej um, współrzędne geograficzne po prostu, ten y, równoleżnik i południk, gdzie to, gdzie to miejsce się znajduje. Um, Także bardzo fajny design, bardzo dużo różnych tekstów i różnych czcionek, które się zmieniają, które mimo tego, że jest ich dosyć dużo i jest tutaj no, sporo tekstu na, na, na tej frontowej etykiecie, to jakoś da się to w miarę czytelnie, czytelnie wszystko ogarnąć. Z boku z jednej i z drugiej strony mamy wielkie napisy Kilchoman, natomiast z tyłu y, mamy troszeczkę jakichś takich rzeczy, o których już zdążyłem wam powiedzieć, że jest to pierwsza destylarnia od prawie stu dwudziestu pięciu lat na Islay y, i że jest to bardzo fantastyczna whisky i tak dalej, i tak dalej. Troszeczkę takiego marketingowego e, żargonu. Natomiast to, co się rzadko zdarza, jest tutaj też i profil smakowy nawet na takiej malutkiej małpeczce e, przez, przez destylarnię podany. Buteleczka wygląda w taki sposób i jest ona y, odpowiednikiem kształtu butelki Kilchomana, bądź też odpowiednikiem kształtu y, butelki Bunnahabhain i tak dalej, i tak dalej, takich, z, z, z takich małpeczek. Y, więc jest ona niższa, y, trochę mniej smukła, troszeczkę bardziej przysadzista niż to się często zdarza przy miniaturkach. I jak już zobaczymy tutaj, no nie spodziewałbym się po takim kolorze, żeby tutaj był dodany barwnik. Spodziewałbym się jak najbardziej po takim kolorze, że tutaj absolutnie żadnego barwnika dodanego nie ma. Także ja się trochę nagadałem, ale y, czas tą whisky nalać do kieliszka i spróbować. Dzisiaj trochę bardziej też pogoda dopisuje, ponieważ y, przez większość dnia lało, a teraz jest dosyć stabilnie, y, dosyć stabilnie niebieskie niebo. Na szczęście ta pogoda mi tak nie, nie psuje szyków i nie muszę co chwilę przestawiać ustawień, tak jak ostatnio przy filmiku na temat Islay Storm. Ale z drugiej strony Islay Storm, y, ta nazwa troszeczkę też zobowiązuje, więc... Więc niech będzie, że, niech będzie, że dzisiaj się odbijam tym, że pogoda jest bardzo ładna. I tak jak mówiłem, whisky w kolorze jest wyjątkowo jasna, słomkowa. Nie ma tutaj absolutnie żadnego dodanych barwników. Ciekaw jestem też, jak bardzo, ciekaw jestem też, jak bardzo tutaj ten wspomniany wpływ leżakowania w beczkach po sherry ma miejsce, ponieważ jednak w beczkach po sherry, które są dosyć młode, spodziewać by się można alkoholu, który jest troszeczkę ciemniejszy, więc zdecydowanie jest to bardzo, znaczy zdecydowanie, no można się spodziewać i tak ja, ja przypuszczam, że tak jest, że te beczki po bourbonie są, są ciągle pierwszego użycia i są bardzo aktywne, natomiast te beczki po, po Oloroso Sherry już mogą być nie pierwszego użycia i mogą nie być aż tak bardzo aktywne. Chociaż nie jest to tylko taka hipoteza i może faktycznie jest w taki sposób, że um, żadna, żadna destylarnia używa bardzo młodego drewna, e, które jest ciągle bardzo, ale to bardzo aktywne. E, To, co wypada jeszcze powiedzieć, to to, że w Wielkiej Brytanii można butelkę takiego Kilchomana dostać za czterdzieści pięć funtów, natomiast w Polsce jest to około dwóch stówek. Także, jeżeli chodzi o kraftową whisky z niezależnej destylarni, z niezależnego, z niezależnego, od niezależnego producenta, no to jest to całkiem nietragiczna cena.
Natomiast jest, nie jest to jakoś, nie, nie jest to jakoś super fantastyczna cena. Cena porównywalna do Ardbega dziesięcioletniego, który też ma czterdzieści sześć procent, też nie ma dodanych barwników i też nie jest filtrowany na zimno, ale już nie jest od niezależnej destylarni z niezależnych rąk, tylko od ogromnej firmy, jaką jest Louis Vuitton Moet Hennessy. W nosie dużo dymu. Dużo dymu, który w porównaniu do Islay Storm jest tutaj jednak dużo łagodniejszy i nie jest taki zatrważający. Tutaj jest dymność, jest algowość, jest troszeczkę takiej medyczności, jest taki powiew, powiew słonego nadmorskiego powietrza, ale jest też dużo rzeczy w stylu, w stylu cytrusy, w stylu trochę mięty, która też była w Ardbegu przy, przy okazji, i trochę takiej, trochę takiej bardzo fajnej świeżości. Czuć, że jest to jednak whisky, z której, która mm, jest prowadzona przez spirytus, tak jakby, czyli to nie jest Nie jest ogromny wpływ leżakowania w żadnych beczkach, tylko jest to ogromny wpływ jednak tego, jak bardzo dobrze jest zbudowany ten spirytus, który do tych beczek jest wlewany. Trochę wanilii, trochę jakiejś takiej słomkowatości, takiej sienistości, która, która kojarzyła mi się też przy okazji z Glencadamem. Na dobrą sprawę, na dobrą sprawę dużo takich aromatów właśnie bardzo lekkich, bardzo lotnych, trochę nawet może i kwiecistych tak naprawdę. Kolor też zresztą podobny, więc tutaj dużo rzeczy, które, które mi się kojarzyły z Glencadamem dziesięcioletnim, który też jest niezależną whisky, też jest czterdzieści sześć procent, nie ma pododanych barwników, bla, bla, bla i tak dalej. Tylko z dodatkiem tego, tej, tej, tych, tych elementów morskich, tych elementów, tych elementów wędzarniczych, tych elementów algowych, tych elementów medycznych i takich bardzo morskich. No cóż, trzeba spróbować. Slancie. I tutaj w pierwszym łyku czuć, że to jest alkohol dosyć młody mimo wszystko. Czuć, że jest to alkohol, który ma dosyć dużą moc, czyli te czterdzieści sześć procent, ponieważ pierwszy, pierwsze przełknięcie, pierwsze e, przemycie jamy ustnej mm, tą whisky troszeczkę szczypie, troszeczkę piecze, ale ten, ta, mm, to znika bardzo szybko. Trochę w taki sposób, jak, jak bardzo szybko znika, mm, znika to palenie po przypiciu Taliskera. To jest whisky, która ma dymność, która jest bardzo, bardzo w charakterze islowym, ale yy, oprócz tego charakteru bardzo islowego ma troszeczkę tego charakteru też Taliskera, czyli taki, mm, takiej fajnej pieprzności, która mimo tego, że to jest dosyć młody alkohol, yy, jest taka nie alkoholowa, tylko właśnie taka, właśnie taka przyprawowa, taka, taka pieprzna. Całkiem fajna sprawa. Że mamy dymność, mamy na pewno mm, te algi, mamy na pewno tą, tą solankowość, mamy na pewno to morze. Jest ta sól jak najbardziej tutaj, tutaj wyczuwalna. Ale jest tutaj też dużo rzeczy takich troszeczkę bardziej, mm, troszeczkę bardziej kwaśno-owocowych, takich rześkich, takich dodających takiej fajnej lotności i jasności, powiedzmy, tej whisky, nie mylić z jasnością samego koloru. Um, ale można by powiedzieć, że są tutaj rzeczy takie jak um, trochę imbiru, jak trochę trawy cytrynowej, na pewno jakieś rzeczy mm, trochę bardziej owocowe klasycznie z wpływów sherry, czyli takie suszone rodzynki, może nawet trochę wędzone rodzynki.
Trochę jakichś owoców tropikalnych, trochę tofi, trochę mm, jakichś takich um, biszkoptów waniliowych nawet na dobrą sprawę. Ta słodycz jest taka bardziej w kierunku, mm, w kierunku jakichś takich um, ciastek, wypieków, um, czegoś takiego, jak biszkopty waniliowe właśnie na dobrą sprawę, a nie w kierunku creme brulee czy budyniu, czy tak, tak jak się to często zdarza. Wszystko tutaj się zgadza, wszystko tutaj jest bardzo fajnie zbalansowane. Nie ma nic, co się wybija jakoś strasznie naprzód. Ta dymność jest tutaj dosyć mocno, dosyć mocno wyczuwalna, ale nie jest ona przytłaczająca, tak jak w Laphroaigu dziesięcioletnim na przykład. Um, wszystko tutaj gra dosyć fajnie, nie uderza jakoś specjalnie mocno, chociaż pewnie dla ludzi, którzy nigdy nie pili wcześniej whisky dymnych, to nie jest najlepsza opcja, bo dla nich to będzie jednak dosyć mocno uderzało. Ale dla ludzi, którzy już mają trochę doświadczenia z torfem e, i z whisky dymnymi, to nie będzie to aż takie mocno zaskakujące i nie będzie to takie e, przytr, przy, przytłaczające, powiedzmy, jeżeli chodzi o tą dymność. Także teraz po chwili, jak sobie, jak sobie mówiłem, zostaje trochę, mm, zostaje trochę soli, zostaje trochę mm, tych właśnie elementów takich, mm, takich bardzo rześkich, tej, e, tego imbiru, trochę tej trawy cytrynowej, trochę czegoś takiego e, właśnie kwaśnego, zmieszanego z, mm, zmieszanego z taką solankowością. Jest to dosyć ciekawe, jest to dosyć ciekawe wrażenie. Um, Może trochę jakiś taki, ja zawsze staram się przy tych takich mocnych, przy tych takich mocno wędzonych whisky zastanowić się, jak tutaj, jak porównać tą dymność, bo dymność, dymność jest nierówna jednak. I tak jak bywały takie rzeczy jak kabanosy, jak bywały takie rzeczy jak oscypek, jak bywały takie rzeczy jak takie wędzone ryby na dobrą sprawę, tutaj może coś takiego jak wędzona szynka. Chociaż to jest taki, ta, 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 ta dymność tego Kilchomana nie jest taka bardzo oczywista i nie jest taka bardzo na przedzie jak przy wielu różnych innych whisky, um, które są takimi już u, u, klasycznymi, powiedzmy, um, dymnymi potworami jak laphroaig, lagavulin, ardbeg. Um, tutaj ta dymność jest trochę bardziej schowana i trochę bardziej zmieszana z różnymi innymi aromatami, co jest zresztą bardzo fajne i bardzo mi to pasuje. Um, ale taka właśnie gdzieś taka wędzona szynka, um, taka dobra, stara, soczysta, stara, w sensie w, star- w starym stylu, takie jak ja mam wspomnienie dobrej, um, dobrej, świeżej szynki babuni podwędzanej, um, coś takiego, takiej soczystości mięsnej tutaj, um, takiego mięsa wędzonego, takiej wędliny, gdzieś tutaj można się tego doszukiwać. Przynajmniej jak dla mnie można się tego doszukiwać. Plus dużo rzeźkości, plus dużo właśnie trawy cytrynowej, imbiru, trochę jakichś owoców tropikalnych, ale nie mam tutaj nic takiego konkretnego w głowie w tym momencie. Trochę słodyczy z tofi, trochę słodyczy takiej, takich biszkoptów waniliowych właśnie, ale to gdzieś jest tego tak niedużo i troszeczkę tylko, żeby, żeby zbalansować tą solankowość i te wszystkie inne rzeczy, które tutaj się kryją.
Bardzo dobra whisky, bardzo ciekawa opcja. Szkoda tylko, że nie ma tutaj podanego wieku, ale pewnie za, za, za podany wiek byśmy musieli zabulić troszeczkę więcej niż czterdzieści pięć funtów i dwieście złotych. To jest whisky, która bardzo mi przypomina Ardbega. Bardzo mi przypomina to, to, że w Ardbegu też było trochę takiej rześkości. Tam to było bardziej w stylu mięty i mentolu, żeby przełamać tę dymność. Tutaj to jest bardziej w stylu trawy cytrynowej i imbiru. I chętnie bym kiedyś um, wziął dwie próbki jednej i drugiej z tych whisky i porównał je do siebie, ponieważ to jest um, zaskakująco dobre. Nigdy wcześniej nie piłem Kilchomana i chyba będę musiał się tym zainteresować. Znaczy chyba, zdecydowanie będę musiał się tym zainteresować. Jak najbardziej opcja godna polecenia. W przeciwieństwie do tego Islay Storm, które było ostatnio, Kilchoman Machir Bay jest whisky, którą jak najbardziej warto się zainteresować. Nie mamy filtracji na zimno, nie mamy dodanych barwników, mamy czterdzieści sześć procent, mamy jęczmień lokalny, który jest, który jest z Islay, mamy destylarnię tak bardzo kraftową, jak tylko to możliwe. Dla nich nie jest to super, super fantastycznie, idealnie kraftowa destylarnia, tak jak, tak jak Springbank, natomiast jak najbardziej Anthony Wills się tutaj bardzo, ale to bardzo stara, żeby, żeby zrobić wszystko tak, jak się robić powinno. Jeżeli chodzi o destylarnie niezależne, jeżeli chodzi o destylarnie tak zwane kraftowe właśnie. Także bardzo gorąco polecam i pozdrawiam. To tyle, co miałem dla Was na dzisiaj. Mówię do Was KNUR Konesur.